Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a to będzie arena prób, czy też obfite próby, jeżeli chodzi o drugą nową postać, czyli Queen. Tak jak w przypadku Jokera, mamy tutaj tylko sześć walk zamiast standardowych dwunastu, no ale bierzemy to, co nam dają i od razu lecimy z tematem. Także pierwszą drużyną będzie Queen, Orthros, Belinda, Rowan oraz Estrilda. Tutaj będzie troszkę ciekawiej, ponieważ podoba mi się jedna formacja, a w sumie jedno połączenie dwóch postaci, czyli Queen oraz Skriat w późniejszych walkach. Podwójna karuzela śmierci to jest jednak masakra totalna. Także pierwszą walkę mielibyśmy załatwioną. Zbieramy nagrody oczywiście, czyli esencja tak samo. Drugim ustawieniem będzie Queen, następnie Albedo, Belinda, Rowan oraz Arthur z tyłu, raz żeby Nara go przyciągnęła, a dwa żeby dał mm, boosta do Albedo, w sumie żeby Albedo dała boosta pozostałym postaciom. Także on jest tutaj wrzucony tylko tak sobie, żeby był. W sumie postacie stoją za jego plecami, tak przy okazji, więc też coś z tego mają. Także Albedo i Queen to będzie naprawdę bardzo fajne połączenie, myślę. Udajemy się teraz na lewo. I tutaj formacja bez zmian tym razem. Dosłownie ta sama formacja. I też bez problemów większych powinno się udać. Belinda rzuca bardzo ładną ultę. Safia w sumie nie robi nic ciekawego swoją ultą. Mógłbym też przy okazji pokazywać czasami obrażenia Jokera i porównywać je z Queen. No ale to nie ma aż takiego znaczenia, bo to jest tylko i wyłącznie arena prób, a nie prawdziwy progres. Także tutaj będziemy ustawiali następująco: Queen, Ezis, następnie Skriat, Rowan oraz Wurk. I lecimy. Też walka jedna z łatwiejszych. Tutaj będzie pierwszy przykład podwójnej karuzeli śmierci. Naprawdę fajnie to wygląda. Teraz kolejna Queen. Zaraz jeszcze wjedzie Skriat. Naprawdę fajnie widzieć, jak przeciwnik nie może nic zrobić. Dosłownie. I tutaj jeżeli chodzi o obrażenia, to Skriat i Wurk, ale Queen, jak na takiego wojownika pod siłę, no całkiem spore obrażenia robi.
W niektórych walkach nawet miała najwięcej, jak sprawdzałem. Także tutaj będzie Queen, Ortros, następnie Rowan do góry, na środek Skriat i na samym dole będzie Belinda. Iron tutaj nawet nikogo nie przyciągnął, także następna bardzo łatwa walka. Nikt nie zginął. Te próby Queen były łatwiejsze zdecydowanie. Tutaj nie trzeba było aż tak kombinować. I ostatnie ustawienie to Queen, następnie Rowan tym razem z przodu, Skriata dajemy do góry, Nara na środek, no i Ezis na dole. Nara oczywiście musi przyciągnąć Gwyneth i to jest w sumie całe jej zadanie. Tak jak widać, ta Gwyneth bardzo szybko ginie. Tutaj mamy karuzelę śmierci, Ezis jeszcze wyłącza yy, zdolności i następna karuzela, także po prostu przeciwnicy absolutnie bez żadnych szans. I tutaj Skriat, no i Queen też całkiem fajne obrażenia robi. Także generalnie po tych próbach nadal pozostaję przy zdaniu, że według mnie lepsza jest Queen. Każdy oczywiście może mieć swoje zdanie, jednak na pierwszy rzut oka, na takie pierwsze spojrzenie bez danych od graczy pay to win, którzy zmaksują te postacie w pierwszy dzień, tak? No według mnie Queen się wydaje lepsza, daje więcej dla drużyny też przede wszystkim, przynajmniej według mnie. Także ja prawdopodobnie będę celował jako pierwszą w Queen. Hmm, oczywiście będę chciał obie postacie, ale Queen to jest taki priorytet, więc jeżeli ktoś by chciał kupować i zapytałby mnie teraz, co kupić za te siedemdziesiąt złotych, no to ja bym polecał Queen. Ale tak jak mówię, to jest tylko i wyłącznie moje osobiste zdanie. Także ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Życzę Wam ukończenia areny prób bez żadnych najmniejszych problemów. Przy okazji życzę Wam miłego, przyjemnego dnia. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.